Siemanko, z tej strony Norbi, zagramy dzisiaj sobie Minecrafta Pocket Edition yy, na, na wersji zero kropka trzynaście kropka jeden. No i jak widzicie, to będzie nasza nowa seria Wiejska Przygoda. No to zaczynamy grę. Dobra, powróćmy do pierwszej osoby. No i jak wiecie, ta seria może będzie trwała dłużej niż, nie wiem, z dziesięć odcinków to będzie, to jest minimum. Ale mam nadzieję, że ta seria się przyjmie. Będzie dużo łapek w górę, dużo wyświetleń, to wtedy może pomyślimy nad jakąś inną grą do nagrywania, albo może i teraz nawet inną nagramy, poszukamy tylko, o, jest kowal. <clears throat> Dzisiaj oczywiście jesteśmy wyjątkowo sami, ale to wiem. Może niektórym się nie chce grać, ale Minecraft, no ale kto lubi sobie po, kto lubi sobie pograć, no to lubi, no a jak ktoś nie chce, no to nie będziemy namawiać. I odcinki będą trwały po sześć minutek, więcej nie, no bo to się będzie długo strasznie dodawało, więc zaczynamy grę. No dobra. Jakoś dziwne, gdzie ta wioska pierwsza. Dziwnie, że lagów nie mam. To jest dziwne. Ale nie wiem, piszcie w komentarzach, czy, czy chcecie, może możemy kiedyś nagrać z serwerów jakąś serię, nie wiem, coś takiego. No nie wiem, może być. Won stąd, kaczko. Cię zatłukę. Zatłukę cię. Dobra, idziemy do tej normalnej wioski, zamieszkamy sobie oczywiście u kowala. Mamy tam skrzynkę, crafting. Zawalimy jakiś... O, tutaj chyba powinien być w tym domku crafting, czy się nie mylę. Jest, stoi. Oczywiście sobie weźmiemy go, żeby drewna później. O, jest gość.
Siema!
No, to jest oczywiście Nikola. Jej kanał się nazywa Niki Games. Zapraszam oczywiście do niej na kanał. No i będzie bardzo fajnie. Dobra, idziemy do tej skrzynki. Co chcesz, Nikola? Ze zbrojki.
Nie wiem, co tu, gdzie będzie ten klocek diastu stał, to ja tam dom buduję.
Dobra. Dobra. To chodź tutaj do skrzynki.
Czekaj, muszę zobaczyć, czy ten ten mod działa.
Ej, hopper.
U mnie?
U mnie.
Chodź ci dam tą zbrojkę, co ją miałem. No bo u mnie nie działa.
Hmm.
Pomyśl.
No to mi się nie chce myśleć.
Dobra, Nikola, masz tu jeszcze. Masz dwa jabłka, zbrojki, kawałek i chlebek. A my kontynuujemy grę. Dobra, idziemy sobie drzewko naciąć. I w następnym odcinku, znaczy między odcinkami, postaramy się znaleźć jakąś kopalnię, taką bardzo urodzajną. No i postaramy się, żeby... I, yy, no co, no co, no co, no kurde, zapomniałem. Żeby tam jakieś dużo surowców znaleźć. O, mamy oczywiście teraz węgiel. Węgla nigdy nie jest za wiele. Jak możesz, Nikola, to mi pozbieraj yy, drzewka, jak możesz, oczywiście. Łaty. W mojej wiosce będziesz mieszkała, to musisz podatki płacić, co?
Ale co mam ci płacić?
No co, no co? Diamenty!
Nie!
Dobra, zabijemy sobie owce. Łowieczkę. Jednej jeszcze brakuje, będziemy mieli łóżko. Ale jak na razie sobie idziemy po, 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 o, jest, jest, jest. Jest łowieczka. Dobra, już dla nas jest na łóżko, jeszcze tylko dla Nikoli. Ale krów. Mm, może starczy na czepek. Czepek, czepek. Nie założyłem nawet zbrojki, jakby mi tu ktoś wyskoczył, to ło. O, ale bym dostał łosem.
Owca!
Łowca. Ile kur. Dobra, zaczynam sobie od zabijania krowy. Taka ciekawa robota nas czeka. O, zabita. Dwie krówki tylko, było ich tu więcej. Ej. Dobra, o tam stoją, ale mi się szczerze mówiąc, chociaż pójdę. A chociaż pójdę tam, ja będę tu wybrzedzał. Jedzonka też nigdy nie za wiele. Jak widzicie, gram sobie na potwory od razu. Nie jesteśmy jakimiś tchórzami, żeby się chować. No cóż, no powoli nasz odcinek już się kończy. No ale jeszcze chwilunie. Bo już jak widzicie, noc jest już prawie zapadła. Jeden, jedno drzewo zetniemy. I idziemy do kowala. Albo może ze dwa? Albo może... O, jeszcze te zetniemy, będziemy mieli takie fajne drzwiczki. Bo oczywiście w tej wersji są takie drzwi kolorowe, znaczy z każdego rodzaju drewna są inne drzwi, więc no.
Dobra. Już jest sześć minutek, to jeszcze dojdziemy do wioski, zrobimy sobie wszystko, co potrzeba i pożegnamy się tam. Dobrze.
Norbert, nazbierasz mi kobla, bo mi już się nie opłaca tego drewniaka robić.
Co? Nie. Ja mam dla ciebie kilof metalowy.
O.
Ale się sama będziesz musiała nazbierać, no bo ja nie mam. No to chodź tam do kowala. Już będziemy musieli się żegnać, a...
Czekaj, tylko jeszcze kury zabiję.
Dobra. Masz już na ten? Na łóżko?
Mm. Mam tylko jedną wełnę. Ale za to siedem kurczaków.
Dobra, czapka się przyda. Mamy jeszcze czapeczkę.
A ja będę miała dwie wełny.
Hmm. No i co tu zrobimy? To dla nas i kilofek. Resztę pochowamy sobie do skrzynki.
Norbert, ja muszę się obżerać ziemniakami.
To ci dałem.
A ja tylko nie chcę jeść.
Chleb. <clears throat> O kurde, już siedem minutek. To wszystko sobie ze skrzynki powykładam. Nikola, chcesz to sobie weź ze skrzynki.
Zjadłam dwanaście.
Jak mówię, między odcinkami spróbujemy się znaleźć jakąś kopalnię, dobra. Także siemanko, cześć, zapraszam do, kolej do obejrzenia kolejnego odcinka. Dobra, pa pa.